Nazywam się Ania Oleszek i tak naprawdę z oświatą jestem już związana od początku. Od początku bowiem rodzice byli nauczycielami, mama zajmowała się edukacją wczesnoszkolną, siostra jest także nauczycielką. W związku z tym no, gdzieś tam wokół ta edukacja, szkoła, dzieci, nauka no, ciągle mnie otaczały. I jestem z wykształcenia także nauczycielem, polonistką. Już dosyć szybko zostałam dyrektorem szkoły i przez wiele lat prowadziłam gimnazjum na początek, potem szkołę podstawową i liceum w Zielonej Górze. To były szkoły niepubliczne, ale w bardzo ciekawym rozwiązaniu, bowiem prowadzone były przez międzynarodową organizację, dzięki czemu miałam możliwość trochę pojeździć po świecie, pooglądać, jak to, jak edukacja może wyglądać w innych krajach, w krajach Europy, ale także poza nią. Miałam także okazję należeć do bardzo ciekawych stowarzyszeń, fundacji, które zajmowały się na co dzień oświatą, więc spotkałam na swojej drodze bardzo ciekawych ludzi, szereg inspiracji i sporo doświadczeń z tej Zielonej Góry. Przyprowadziłam tak naprawdę ze sobą w takim moim bagażu tutaj na Pomorze.